Hej, cześć, witajcie wszyscy, ja jestem Korner i zapraszam was na kolejny odcinek z serwera ForgeMc. W dzisiejszym odcinku, od razu przechodzimy do rzeczy. Dzisiaj w odcinku będziemy budowali w końcu windę. Jak już sami widzicie, tutaj została już masa rzeczy zbudowana, czyli no już przerobiłem praktycznie całą tutaj przód, patrzcie sobie mapę. Praktycznie cały przód wyspy już jest zarobiony w Soul Soilu. Tak się nazywa ten blok, powiedzmy, że to jest taki ten drugi Soul Sand. Czyli już cała druga połowa góry jest zrobiona w drugim Soul Sandzie. Tutaj zrobimy dzisiaj sobie wodną windę. Zrobimy, nie wiem, zrobimy może najlepiej jakieś czarne szkło albo coś takiego po bokach, żeby można było na spokojnie zrobić sobie tutaj zejście z dołu na górę. Chociaż w sumie z jednej strony trzeba będzie zrobić wejście i na górę, i na dół, bo w sumie... Dobra, no to tutaj zrobimy wejście na górę, tam na dole będziemy sobie tutaj wchodzić. I najwyżej zrobimy jeszcze tutaj jakieś przejście. No ale dobra. Na serwerze jest teraz jedna osoba, jest to Kini69. Chciała mi pokazać swoją latarnię, więc na wszelki wypadek, tylko wiecie, jakby co, to odłóżmy tu cały swój ekwipunek, to tak tylko w razie ubezpieczenia, no nie, że nie ufam czy coś. Ja nagrywam, możesz pozdrowić, ty. Hehe. Naprawdę i tak na razie jest nas na kanale bardzo mało, ale im was więcej, tym lepiej, każda jedna osóbka się liczy. Ostatnio widziałem 3 osoby, nawet więcej zasubskrybował mój kanał, około 6 nowych osób zasubskrybował mój kanał do ostatniego odcinka, z czego bardzo mi się, no, dziękuję wam wszystkim. Prawdopodobnie, jeżeli nie zapomnę, to gdzieś tutaj teraz wyświetlę nawet zdjęcia osób, które ostatnio zasubskrybowały kanał, które mi się podświetliły. Teraz przeteleportujemy się do Kini, bo chciałem pokazać swoją latarnię. Idziemy sobie zobaczyć jej latarnię, a potem jak już zobaczymy, to sobie pójdziemy obczaić, znaczy obczaić, będziemy robić naszą windę. O! No taka wełniana, fajna. Znaczy podoba mi się spód, podoba mi się strasznie spód, co nie? Fajna. Dobra, wejdźmy sobie do środka. Tutaj mamy zrobiony z glowstone'a taki słupek. No jest tu trochę strasznie ciasno, bo trochę jest tu niewygodnie. Zróbmy sobie tutaj w ogóle takie, wiadomo, kolorki fajne. Tutaj wełna, tylko że jest tu strasznie ciasno. No tak. No nie wiem, czy tak powinno być. Tutaj pomysł na to taką latarnię nie jest nawet najgorszy. Jest nawet, no spoko, tylko no poprawiłbym trochę tutaj te schody. Na schodach jest trochę ciasnawo.
O, w nocy to fajnie wygląda. No niestety nie ma teraz nocy, jest dzień. Najwyżej odwiedzimy, next time odwiedzimy to w nocy, akurat może jak będzie Chini jeszcze raz na serwerze. Ale bardzo mi się podoba tutaj spód. Bardzo mi się podoba ta wysepka. Więc no. Tutaj w ogóle widzę mostek, tutaj fajnie pobudowany, wioseczka. O, no tutaj, no to fajnie, tutaj ogródecze, o, tutaj pszczółki są nawet. Ne, no pokczam. O, w ogóle Kin gdzieś pobiegłem, niestety. O. <laughs> Nie, no tutaj patrzcie, jak ładnie jest zrobione, no aż se przejdziemy się kawałeczek. O, dzwon, proszę, nawet nie mogę w niego walnąć niestety. <laughs> Dobra, mieliśmy zobaczyć tylko latarę, no ale jak już tutaj widzę, że tutaj sporo rzeczy jest zrobione. Więc się O, PogChampik. O, zobaczcie, co tu jest. Tutaj jakie farmy są porobione. Ja gadam, że ja bogaty na serwerze jestem, ja nawet farm nie mam jeszcze zrobionych. <laughs> PogChamp. Ludzie, ale dobra. Idziemy dalej, przejdziemy się tutaj. Tutaj mamy, zapraszamy. Okej. O, tutaj mamy łódeczki, tutaj taki ładny strumyk. Miłego rejsu. Kurde, przejdziemy się tu kawałek. Tutaj świniaki tutaj chyba piją. Pozdro panowie, też się napijemy się jedno razu. Tutaj widzę stejka. O Jezu, o, lodóweczka. Czampik. Dziękuję, dziękuję. Przejdźmy tutaj dalej. O, tutaj zobaczcie. Tutaj akurat to wygląda trochę inaczej, co nie, bo ja mam tekstur paka, więc to nie wszystko będziecie widzieli, jak to widzi Kinia, bo u niej tutaj mam te z szybkami, żeby widzieć, co jest przez nie. Normalnie te klapy nie mają żadnych szyb, co nie, więc to inaczej by wyglądało. Dobra, wyjdziemy teraz sobie stąd. Tutaj zobaczmy. O, tutaj fajnie, jesteś tutaj. A, to dobra, taka malutka mapka. Ale nawet jeśli to i tak jest fajnie. O, tutaj Port Morski Złota Rybka. Bilety. Dobry. Ja poproszę bilet, a ja chcę popływać. Za stejka pan kupi? Znaczy, ja kupię, mogę kupić za stejka? A, nie mogę, no dobra. No nie chcę mi sprzedać. Za stejka nie sprzeda, niestety. Nie, no podoba mi się. Ale dobra. Dobra, ja już mykam do siebie, bo winda jest do zrobienia. Ale fajnie tu macie. Coś nie mam. Dobra. Home wieża. Wieża, co jaka to? Home zamek. Jaka wieża? Dobra. Bierzemy moje rzeczy. Trochę mi się tutaj biurko lata. Normalnie. <laughs> Nie, dobra.
Bierzemy sobie moje kilofy. Wszystko moje rzeczy tutaj zbieramy. No okazało się, że Kinia nie jest seryjnym mordercą, nie chciał nas zabić. Więc to tyle dobrze. Bo jednak było wcześniej takie, jak ja na przykład bawiłem się w mordowanie graczy na serwerze, o ile ktoś wtargnął na mój teren albo dał się zbejtować na teleport. No było kilka osób, które tak zabiłem. Więc jeżeli to były osoby, które teraz są mi przyjacielskie, to przepraszam was za te wcześniejsze incydenty. No ale wiecie, no zabawa, no trzeba się trochę pobawić na serwerze, no. Dobra, jeszcze wam pokażę jedną rzecz, zanim pójdziemy robić windę. Tutaj oczywiście jeszcze nic nie jest, znaczy, no już są robione są co nie, ale powiem wam, że kopanie tego to jest masakra, no siedzieć tyle w neterze i to kopać to jest no po prostu no ból, ból. Ale dobra, już tutaj widzicie coś fajnego. Tutaj ogólnie jest taka platforma i to będzie arena. To będzie arena, ponieważ dokładnie za tydzień, albo nawet już i w ten weekend będzie odbywał się na serwerze event PvP. Tak, ta arena jest budowana przeze mnie Kornera, przeze mnie jest tutaj, będzie organizowany event PvP i zapraszam was bardzo serdecznie, wbijajcie na Discorda forgemc.pl i tam będziecie mieli właśnie opis na generalnym, powinna jeszcze być tam moja wiadomość, jak sobie przeskrolujecie do góry, gdzie jest właśnie napisane zasady i tak dalej, co będzie związane z turniejem. Ogólnie tutaj będą walki, to jest właśnie miejsce, gdzie będą się bili gracze, tu wszystko oczywiście będzie zbudowane, to na razie jest tylko jakaś podstawa. Pierwszy dzień w ogóle, jak zacząłem to robić. Widownia będzie zbudowana powiedzmy tak o 5 kratek dookoła, wszędzie tu będzie takie ogromne koloseum na wodzie. Z drugiej strony takie też na ileś tam kratek szerokości. A to będzie główna arena, na którą będą właśnie patrzyli wszyscy gracze. Sorry, jeszcze nie przyzwyczaiłem się do tego, żeby pokazywać kamerką, więc nie wiem, czy patrzeć na siebie, czy jednocześnie patrzeć po prostu z pierwszej osoby. No, ale właśnie zasady będziecie mieli na Discordzie, ja tu nie będę wam za dużo mówił, więc musicie wbić na Discorda, żeby się dowiedzieć co i jak. Ale powiem wam, że no, warto brać udział. Od razu mówię, że sety ja funduję do walki, nie musicie przychodzić, nie musicie się bać, że jak wbijecie na serwer i na przykład powiedzmy dopiero zaczynacie, albo macie dopiero jakieś żelazne sety czy coś takiego i że nie będziecie mogli wziąć udziału, ponieważ przyjdą jacyś netherite'owi tacy jak ja i będą po prostu was one-shotować. To spokojnie, nie ma czegoś takiego. Nie będzie netherite'owych setów, będą diamentowe sety do walki, nie będę tutaj specjalnie dawał netherite'owych setów, ponieważ dobrze wiem, że no na serwerze raczej nie wszyscy w 100% będą na tyle zaufanymi graczami, żeby mi potem oddać te sety, ponieważ one są tylko na walkę. Więc zrobimy diamentowe seciki. I będą, znaczy jeszcze zastanawiam się, czy zrobić enchantowane, czy nie enchantowane. Napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żeby właśnie na evencie były to zenchantowane sety, bo wiadomo, z enchantowaniem setów nie będzie żadnego problemu. Ale z drugiej strony właśnie nie wiem, czy zrobić zenchantowane, czy nie zenchantowane po prostu. Dobra, no to bierzemy teraz bloczki. Najpierw musimy iść tutaj na dół.
To piasek. W sumie może mam nawet szkło. Tutaj mam szkło. Mam stak szkła, aż tak szkła nam raczej nie wystarczy. Piachu to ja mam tutaj gromadę nazbieraną, więc spokojnie. O zrobienie tego tutaj nie będzie problemu. Na wszelki wypadek może węgiel jeden stack chociaż. Home. Zamek może tu w końcu zrobić jakieś wyjście, żeby non-stop się home'em nie wytepywać. No i co? No i po kolei tutaj robimy sobie pyk, pyk, pyk. Ile mamy tego? 5, no to zróbmy, że coś takiego. Pyk, tyle na spokojnie, na przerobienie nam staków wystarczy. Pyk, pyk, no i co? I wrzucamy tutaj piasek, on nam się będzie przetapiał w międzyczasie. No i dobra. No i tak, to w międzyczasie jak to się tutaj przetapia, to my sobie zaraz zrobimy czarne tutaj szkło. W ogóle zobaczcie sobie, jak kozacko to wygląda w nocy, co nie? Znaczy to jeszcze nie jest tutaj w ogóle oświetlone, bo tu będą się później, będzie tu porobiona lawa, bo to na razie wiecie, to jest jakby wytnij w klej zrobił tutaj w pół góry w bazalcie i połowę w soul soil. Na przykład teraz jest ciemno strasznie, co nie, bo mam wyłączone tego rozjaśnianie. Ale nawet no właśnie po to, żeby zobaczyć, jak to fajnie wygląda. Zamek też będzie musiał być trochę lepiej oświetlony, bo wiadomo, tu będą jeszcze wieże trochę takie pomniejsze dorabiane. Tutaj zaraz zrobimy windę. No ale ogólnie to fajnie wygląda. Może zrobić jakieś tutaj właśnie jakieś przejście na górę, żeby właśnie z góry wam pokazać ten zamek. No tutaj z golemów, no to raczej za bardzo to ja wam właśnie go nie pokażę. No ale ogólnie powiem wam, że no to jest jeden z większych projektów od dłuższego czasu, który będę robił, co nie? Zobaczcie, jak to na mapie kozacko wygląda. Tutaj oczywiście widać, jak rozjaśnione i wszystko ładnie się rozstawiło, co nie? No, widać te klatki z cieniami, nieważne. No. <laughs> No ale ten. No i tą wodę miałem w końcu zmienić, tego nie zmieniłem, no. Ale jednak wybaczcie mi, no ale siedzenie i kopanie tego soul soila, bazaltu to jest po prostu masakra. Znaczy, o ile bazalt jest easy, bo robicie sobie generator i po prostu nawet możecie na awku sobie go kopać, to już soul soila tak nie ogracie. Musicie iść do tego netheru i iść go kopać, co nie? No to już... No tutaj nie ma zmiłu, no idziecie i bierzecie łopatę, no już widzicie, że moja łopata jest no dość wyczerpana, już chyba z 2 razy naprawiana po kopaniu tego, bo już mam dobre tam pewno z dwie skrzynki podwójne wykopane tego soul soila, tak mi się wydaje. Dobra, idziemy po barwnik, nie, nie, bo będę znowu się zagadam, będę łaził w kółko, a nie będziemy robili tego, co powinniśmy. No i ten. To co, zrobimy teraz szybko tutaj crafting podręczny, już tam nie będziemy się tutaj motać. Teraz pytanie, czy Korner nie jest pajacem i pamięta jeszcze, jak się robi kolorowe szkło. Okej, nie jestem pajacem, nie pamiętam, jak to się robiło. Pomocy. A dobra, bo.
No. Tak, Korner jest pajacem, macie rację. No, ale czy ja mogę? Dobra, no już. Przepraszam was, jak słyszycie moją myszkę, ale to jest intensywne teraz wyżywanie się, ponieważ jestem pajacem i nie wiedziałem, że zamiast zrobić czarny barwnik z atramentu, to wziąłem atramentem, chciałem szkło pomalować. Ale dobra. Home, zamek, wieża, znowu. Może zróbmy dzień. Standardowo nie mam pojęcia, czy mam łóżko. To powinno być. Jest łóżko, śpimy sobie. No, że akurat jaskinia tylko na serwerze, no to zrobimy sobie dzionek, bo wystarczy, że będzie spała przynajmniej jedna osoba, jeżeli jest tylko dwójka graczy na serwerze. Co nie musi spać przynajmniej połowa serwera w tamtym momencie, więc też serdecznie polecam. No i dobra. No i teraz pomysł, jak tutaj zrobić tą windę. Czy teraz chcę ją zrobić tak w 100% tylko ze szkła? Czy to nie będzie wyglądało tak średnio? Bo teraz pytanie, czy ja chcę zrobić z całego bloku, czy ja chcę to zrobić z szyb. Czy ja chcę to zrobić z szyb? Nie wiem, wiecie co, zeskoczmy na dół. No rozumiem, że tą wodę raczej będę robił z tej strony, czy z tamtej? Z tej może. Z tej będzie chyba idealnie. Jeżeli będzie słychać mojego brata w tle, no to przepraszam was bardzo. Ale nic na to nie poradzę. Dobra. Budujemy sobie te szkła. Zobaczymy, czy te bloki będą lepiej wyglądać. No nie wygląda to na razie źle, no wpasowuje się idealnie. Tylko jeszcze będzie to trzeba jakieś oświetlenie zrobić przy okazji na tych słupkach, najwyżej podmienię na jakieś glowstone'y. Wtedy będzie pasowało, tylko teraz pytanie, czy to starczy. Dobra. No brakuje jeszcze trochę szkła, więc teraz home, zamek. Idziemy odebrać nasze szkiełko, które nam się tutaj właśnie przepala. Pyk, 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 pyk. Dobra. Crafting table. Oczywiście podręczny crafting table. Powiedzcie też, co byście chcieli zobaczyć w odcinkach najbliżej na serwerze. Może macie jakiś pomysł, co mógłbym na przykład w następnym odcinku wam pokazać, co mógłbym zrobić, wybudować. No jednak wyspa jest dość ogromna, a pomysłów jest dość dużo, więc możecie rzucać swoimi własnymi, ponieważ ja dosłownie wszystko tutaj buduję na czuja, ja nie buduję tutaj nic, żadnych tam schematików, innych takich wymysłów i tak dalej. No zresztą pewno nawet widać, że to ja sam buduję, ponieważ to nie wygląda jakoś zbyt pięknie. No ale własne, więc wiadomo, no jednak ładne mi się podoba, nie wiem jak wy.
Nie hejtujcie za bardzo. No ale dobra. To ja właśnie, bo ja zacząłem budować z tej strony, a powinienem jeszcze zrobić szkło z tamtej. Czekajcie. Weźmy się tu, podsadźmy tym. Mam Silk Touch? Mam Silk Touch, dobra. No to robimy sobie szkło tutaj. Tu niszczymy i pyk. I budowanko do góry. Trochę odsunę myszkę, żeby nie było słychać tego klikania. Postaram się też jakoś tak nie spamić. Ponieważ niestety no aktualnie nie jestem w stanie nic na to poradzić, że będzie słychać to klikanie. No będę musiał zaopatrzyć się w lepszy mikrofon. Aktualnie jadę na mikrofonie z laptopa, chociaż przynajmniej tu jego jakość jest o wiele lepsza niż z mikrofonu ze słuchawek, które aktualnie posiadam, od razu wam powiem. No tamto by no nawet nie szło nic z tego nagrywać, zaufajcie mi, to by była masakra kompletna, no szumy, no to bym musiał chyba taką redukcję szumów ogarnąć, że no byłoby mnie słychać koszmarnie, więc... No więc no. Dobra, tutaj kończymy. I teraz pozostaje ten jeden najgorszy problem, co nie? Czyli musimy ogarnąć sobie blackstone'owe półpłytki. Wydawało mi się, że widziałem czyjś nick. Chociaż to by było dziwne, skoro jest tylko Kinia na serwerze. Że Kinia była już u mnie, pokazywałem tej Kini jednemu jeszcze graczowi, chyba Pacholowi, jakoś tak się nazywa, pozdrawiam, jeżeli oglądasz ten odcinek. Pokazywałem właśnie tutaj moją wyspę. Dobra, blackstone'owe płytki. Nie chcę robić też za długiego odcinka, od razu też sobie luknę, ile już odcinek trwa, 16 minut. Nie chcę też robić za długiego właśnie odcinka, ponieważ ostatnio robiłem 30-minutowy, no i raczej no, wątpię, że którekolwiek z was obejrzało 30-minutowy odcinek. No a jeżeli obejrzeliście, no to mi bardzo miło jest, że ktoś naprawdę był tak wytrwały, obejrzał cały tamtejszy odcinek, ponieważ dużo tam mówiłem. Więc bardzo, bardzo by mi było miło. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście tamtego odcinka, to serdecznie was zapraszam, ponieważ było tam dużo mówione właśnie na temat serwera, co tam się będzie działo później, że chciałbym dołączyć na przykład na strumyk modowo, ale no raczej no, odpowiedzi nie dostałem, jeżeli by się pytały osoby, które o tym słyszały, no nie dostałem odpowiedzi dalej. No, raczej nie zapowiada się, no bo jednak wiecie, strumyk modowo, no grają tam więc więksi streamerzy i tak dalej, no jednak streamerzy, no ja nie jestem w stanie streamować, no, smutno mi z tego powodu, ponieważ już zacząłbym streamowanie dobre kilka lat temu, gdybym tylko mógł. Ale mieszkam na wsi, niestety nie ma u mnie połączenia światłowodowego, więc nie jestem w stanie korzystać z takowego internetu. Dobra, no zrobiliśmy tutaj szkło. Nie będzie to jakaś wymagająca, fajna winda na razie. Najwyżej przerobię ją w czasie, jeżeli naprawdę by mi się nie podobała.
No a teraz zapowiada się najtrudniejsza część, czyli ogarnięcie wody tutaj. Musimy zrobić tabliczki najpierw, to jest najważniejsze. Drewno, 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 tu mam drewno. Weźmy sobie trochę tego drewna, musimy zrobić tabliczki, ja już wiadomo po co. Jak nie wiecie po co tabliczki, to robimy tabliczki właśnie po to, żeby na dole zrobić odcięcie wody, która będzie tam po prostu przepływała, ale żeby po prostu nie wypływała mi woda z przejścia, a żeby można było na spokojnie wejść. Czyli już wam pokazuję. Jak ktoś nagle jest tutaj nowy grający w Minecrafta i nie wie takich rzeczy, to od razu się dowie. Dajemy sobie tutaj na boczki tabliczki. I jak już tu mamy tabliczki, to woda, która będzie tutaj, nie wypłynie nam kompletnie tutaj ani w tym miejscu, bo to miejsce jest jakby taką ścianą. W sensie to jest ściana, tu będzie woda, ona będzie traktowała te tabliczki jak cały blok, czyli ścianę i nie będzie mogła stąd wypłynąć. Dobra, potrzebujemy teraz wody i potrzebujemy, jeżeli się nie mylę, to to co wypycha to będzie właśnie soul sand zwykły. Więc musimy iść na home zamek po raz kolejny. I potrzebujemy zwykłego soul sandu. Tylko teraz proszę mi powiedzcie, że ja mam zwykły soul sand. Bo soul soila to wiecie, to nie ma problemu, ale soul sand to już inna sprawa. To już inna para kaloszy jest, drodzy widzowie. Oj, chyba nie będzie co. Też czekajcie, no może być jeszcze soul sand w magazynie, ale wątpię. Chociaż no na pewno może z jedna... No potrzebuję 4 sztuk, no to nie jest jakoś hiper dużo. Netherracku to nie, no soul sand, soul sand, soul sand. No wiecie, ten magazyn jest do przebudowania, co nie? Bo ja <laughs> jak niektóre przedmioty już tu mam spamiętane, gdzie są, to... O, proszę, soul sand. No dobra, mamy. Jest 6 soul sandu, idealnie. A czy mam jakieś wiaderka tutaj? Nie mam wiaderek. Czy mam żelazo na wiaderka? Mam żelazo na wiaderka. To zróbmy sobie od razu 4 wiaderka. To już nie będę się... W ogóle mogę zrobić w ten sposób, mogę zrobić w ten sposób. Zrobimy 4 wiaderka. Home zamek. Trochę za dużo wpisywania tych homów. No ale trudno. Tutaj naprawiamy, naprawiamy. Ja muszę tutaj chyba zrobić naprawdę w końcu te po prostu drzwiczki, co nie, te takie malutkie, bo co chwilę niszczę ten blok i go naprawiam. Zamiast zrobić po prostu sobie drzwiczki i przez nie przechodzi, to ja dalej robię to samo, co nie? Dobra, soul sand mamy. Teraz soul sand stawiamy w tym miejscu. No i soul sand już jest. Teraz co potrzebujemy? Potrzebujemy mieć wodę. Będzie nam potrzebne dużo wody. Jeszcze będę musiał sprawdzić właśnie, w jaki sposób to dokładnie działało. Teraz jeszcze potrzebujemy tego, czyli no, naszego tutaj kelpa, tego wyłącego tego pod wodą. Potrzebujemy dużo, dużo. No ale to idzie zebrać w moment, bo sobie po prostu tak ociapiecie to i to już macie. Sobie podnosimy tutaj jeden staczek już pewno jest.
No, nawet nie starczy. To jeszcze weźmy tak, żeby no jednak tego starczyło, bo jednak nie wiem, ile dokładnie tego potrzebuję, więc im więcej, tym lepiej, nawet jeżeli miałoby być o wiele więcej niż potrzebne to jest. No, a teraz pytanie, czy ja to mogę postawić, jak nie ma wody, czy mogę to postawić dopiero jak jest woda. Jeszcze takich rzeczy już nie pamiętam, co nie, bo ja już to robiłem jakieś kilka miesięcy temu, dosłownie to robiłem i już zdążyłem zapomnieć, ale zaraz się okaże, dobra, musi być woda. No to mamy zamek, żeby szybciej tam po prostu dobiec, zjedzmy sobie marcheweczki. Ogólnie możecie też napisać w komentarzach, co tam u was, jak tam wam dzień mija, jak tam sobie teraz radzicie z aktualną sytuacją, jak tam, czy macie normalnie lekcje, czy może macie jakoś inaczej, czy jak tam i tak dalej wszystko wygląda. No, u mnie powiem tyle, jest spoko, jeżeli chodzi o lekcje, więc ja nie narzekam. No, ale może u niektórych być inaczej, więc jeżeli chcecie, to możecie napisać w komentarzach, jak to u was wygląda. Dobra, teraz tak, potrzebujemy tutaj robić to, czyli teraz potrzebujemy to wszyściutko rozrosnąć do samej góry. Mówię oczywiście o wszystkich czterech stronach. Jeżeli się nie mylę, to powinno nam zrobić, że po prostu woda będzie nas zabierać do góry. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o windę. Oby. <laughs> A mówię oby, ponieważ nie jestem pewny. <laughs> Więc dobra, spływamy na dół. No i teraz jak to zniszczę, to już powinno działać. O, i działa, no i zarobiście. No, chyba powinienem jeszcze popracować trochę nad tym wypchnięciem. No ale jest super, no i proszę bardzo. No i teraz mamy windę, która będzie nam zjeżdżała, to znaczy będzie nam pozwalała wjechać tutaj na górę. No i jeszcze pewno przerobię ten most trochę inaczej, czyli na przykład zrobię też, żeby było przejście na dół, ale jeszcze muszę się zastanowić, z której strony, czy będę chciał po prostu dorobić jakąś na przykład, nie wiem, most puszczę w tą stronę i tam będzie zejście, tu od tej strony będzie wejście. No ale to powiedzmy byłoby na tyle, jeżeli chodzi o most. No i w dzisiejszym odcinku też no za dużo nie zrobiliśmy. No zrobiliśmy most, byliśmy u pani tej Kiniwy, zobaczyć, jak tam wygląda jej wieża i zobaczyliśmy też tam wioseczkę, jak sobie mieszkają. No i ogólnie tak, możecie napisać w komentarzach, też dużo gadam, żebyście coś napisali w komentarzach, ale możecie napisać, czy chcecie, żebym robił odcinki z tego, jak buduję tutaj właśnie dalej swoją twierdzę, jak rozbudowuję wyspę. No i czy oczywiście chcecie z tego timelapsy, no bo raczej wątpię, że będziecie chcieli oglądać, jak przez dobrą godzinę robię całą tą wyspę, po prostu mówiąc na jakieś różne tematy. No chyba, że tak chcecie. No na pewno nie będę robił godzinnych odcinków aż tak długich, no najwyżej zrobię wam po prostu timelapsy z tego, jak to wygląda i będziecie mieli przynajmniej dowód na to, że było to robione normalnie na survivalu, a nie na przykład ktoś mi zaraz powie, że pewno ktoś tam mu robi, a on po prostu przychodzi i mówi takie: o, patrzcie, ile zrobiłem ja sam i tak dalej. No, znajdą się takie osoby na pewno. No to na pewno, to rzadkość jest, no ale znajdą się takie osoby. Znałem kiedyś takiego jednego, ale już się z nim uporałem. Więc no. To by było na tyle w tym odcinku. Odcinek krótki, zrobiliśmy w sumie dzisiaj no praktycznie mało, no nic. Ale zrobiliśmy windę, przynajmniej jedna w końcu rzecz, która będzie mi pozwalała wchodzić na górę na spokojnie, nie będę musiał co chwilę wpisywać homa, tylko będę sobie szybko wbijał, robił co będę musiał i tak dalej. No i dobra, to by było na tyle, tutaj ściągniemy seta na koniec. Ja jestem Korner, zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania tego odcinka, jeżeli Wam się oczywiście podobało. Nie zapomnijcie też o tym, żeby wbić na Discorda ForgeMC i zobaczyć zasad i tak dalej związanych z eventem, bo zapraszam Was wszystkich, wbijajcie na serwer, będziemy grali razem i będziecie mogli wziąć udział w evencie i to będzie duży event, a jeżeli mi się nawet uda, to przekonam Piotra, żeby streamował z tego eventu, czyli oczywiście admina tego serwera, i będziecie mogli też oglądać to u niego na streamie na żywo, jeżeli na przykład nie będziecie tutaj grali. Więc to by było na tyle. Ja byłem Korner. Jelo. Bye bye.